Karolina, jak idą przygotowania do programu Taniec z Gwiazdami?
Szczerze jestem mega podekscytowana i zastanawiam się, jak to jest zatańczyć na scenie. Tym bardziej, że mój partner jest niesamowity. Tak właściwie to sobie go wymarzyłam, bo już wcześniej patrzyłam na poprzednich tancerzy z poprzednich edycji, tak sobie myślałam, super jakby on był. Wiesz, co mnie najbardziej w nim urzekło? To, że ma Simbę wytatuowanego na bicepsie, tam gdzie Roger też ma tutaj Simbę wytatuowanego. No i Simba to mój pies, więc w ogóle wiesz.
No dobrze, to jak zareagował Roger, gdy dowiedział się, z jakim przystojniakiem będziesz tańczyć?
Szczerze mówiąc, Roger był, jak zobaczył Michała, no to był spokojny, bo go poznał. Jakby był na backstage'u, był za kamerami i przybili sobie piątkę i powiedział, że a dobra, jesteś w bezpiecznych rękach.
Ja się tak zastanawiam, Karola, czy Roger na przykład w ogóle robi ci czasami sceny zazdrości, czy to jeszcze nie jest ten etap małżeństwa? A może wy w ogóle macie do siebie takie zaufanie, że takich scen no, nigdy nie będzie?
Wiesz, my mamy do siebie zaufania, ale odrobina zazdrości, wydaje mi się, w związku jest jak najbardziej potrzebna, przynajmniej dla mnie, bo ja uwielbiam czuć się, że facet mnie jakby pożąda i chce, żebym była jego i dla mnie to jest jak najbardziej okej. I rzeczywiście to jest tak, że obydwoje jesteśmy o siebie trochę zazdrośni, <laughs> ale tak umiarkowanie.
Ale rozumiem, że nie dajesz mu specjalnych powodów do zazdrości.
Nie, no my się rozumiemy bez dwóch zdań i też mamy podobne wartości, także jeśli, no wiadomo, że czasem jesteśmy o siebie zazdrośni, to musi być, przynajmniej u nas, ale nie mamy żadnych takich spin o kogoś.